Właśnie nie bierzemy się w garść, jak to mówi Filip, a bierzemy się w ramiona, czyli nie obwiniamy siebie, całego świata i w ogóle to, że dzisiaj jest po prostu paskudna pogoda i ja już dzisiaj mam taki dzień, bo nic nie idzie po mojej myśli, tylko to ja mam tą decyzyjność i ten wybór i to ja mogę z tym dniem zrobić jeszcze wszystko, co tylko chcę, prawda? Bo nawet jak ten dzień mi się nie układa, to ja mam w którymś momencie tą decyzyjność, że okej, zakładam różowe okulary, wychodzę poskakać po kałużach i też mogę z tego dnia zrobić arcydzieło. I właśnie z takiego też miejsca wychodzi Filip, ale też on bardzo pięknie pokazuje, jak się sobą zaopiekować właśnie w takich momentach, kiedy my nie mamy siły założyć tych okularów na nos, kiedy nie mamy siły nawet wyjść po prostu przed dom i poddychać, tylko faktycznie ciągnie nas pod koc i do tego miejsca, w którym wystarczy poleżeć i popłakać. I